Hejka, doskonale zdaję sobie sprawę, że większość z nas nie lubi się uczyć. Ja też mam takie przedmioty, które są po prostu ciężkie. Więc znalazłam na TikToku, że ludzie robią sobie specjalne ocki do uczenia się. I pomyślałam, że ten miesiąc poświęcimy właśnie na tworzenie takich O C. Pierwsza nasza ocka będzie miała tą samą płeć co my, a co do rasy, to niech zdecyduje maszyna losująca. Ja wybrałam akurat generator liczb z Google. Jedynka oznacza hybrydę zwierzęcą, czyli te wilki, króliki, pandy są jeszcze, koty i <laughs> co tam sobie wymyślicie. Ogólnie ja będę używała Gacha, Gacha Club, bo jest dla mnie najwygodniejsze do tworzenia postaci. Gacha Life dwa ma za dużo opcji. Jako numer dwa oznaczamy postacie ludzkie, a jako numer trzy anioły lub demony. I tutaj też można wybrać, czy to anioł, czy demon. Ja akurat wybrałam anioła i na tym <laughs> polega całe dzisiejsze wyzwanie. No, kolor skóry wchodzi w rasę, nie? Włosy, oczy i ubranka będą w następne dni, tak samo jak i charakter. Więc zostańcie ze mną i kontynuujmy to wyzwanie. Do jutra.